Powoli umiera ten, kto nie podróżuje, kto nie czyta, ten, kto nie słucha muzyki, ten, kto nie obserwuje. Powoli umiera ten, kto niszczy swoją miłość własną. Ten, kto znikąd nie chce przyjąć pomocy. Powoli umiera ten, kto staje się niewolnikiem przyzwyczajenia. Ten, kto odtwarza codziennie te same ścieżki. Ten, kto nigdy nie zmienia punktów odniesienia. Ten, kto nigdy nie zmienia koloru swojego ubioru. Ten, kto nigdy nie porozmawia z nieznajomym. Powoli umiera ten, kto unika pasji i wielu emocji, które przywracają oczom blask i serca naprawiają. Powoli umiera ten, kto nie opuszcza swojego przylądka, gdy jest nieszczęśliwy w miłości lub w pracy. Ten, kto nie podejmuje ryzyka spełnienia swoich marzeń. Ten, kto chociaż raz w życiu nie odłożył na bok racjonalności. Tak powiedział Pablo Neruda.